Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z tej strony Łukasz Stefanik. Zapraszam na poranne spotkanie z cyklu Bliżej Rynków. Na rynkach dzieje się w ostatnim czasie naprawdę sporo. Przed nami kolejna ciekawa sesja. Pomimo tych wiadomości o koronawirusie cały czas również dzisiaj należy zwrócić uwagę na kalendarz makro. Co prawda dane mogą być ignorowane, bardziej tutaj ta panująca panika na rynku odgrywa większą rolę, natomiast zobaczymy sobie również, co ciekawego dziś w kalendarzu, a tych odczytów mamy sporo. Jednak o tym, co się dzieje aktualnie na rynku, no przede wszystkim wszyscy na pewno widzą, jakie ruchy mamy na rynku akcji. Na rynku walutowym te ruchy są zdecydowanie mniejsze, natomiast indeksy giełdowe pikują w dół, nurkują, można wręcz powiedzieć, ponieważ spadki od od ubiegłego tygodnia przekraczają już kilkanaście procent, także mamy do czynienia z naprawdę bardzo silną wyprzedażą i aktualnie nie ma jakby podstaw do tego, żeby ona się miała odwrócić. Rynki od początku roku, szczególnie amerykańskie, mocno ciągnęły do góry, no i teraz mamy do czynienia z dynamiczną realizacją zysku, co sprzyja oczywiście, czy też czego skutkiem jest panująca na rynku nastroje związane z koronawirusem. Jeśli chodzi natomiast o rynek walutowy, tak jak wspomniałem, te ruchy są zdecydowanie, zdecydowanie mniejsze. Natomiast wczoraj również widzieliśmy spore umocnienie euro w stosunku do dolara. Przeanalizujemy sobie zarówno indeksy giełdowe, jak i główne pary walutowe. Zobaczymy, jak ta sytuacja techniczna tam wygląda. Natomiast jeśli chodzi o surowce, tutaj też sporo się dzieje. Co prawda może nieznacznie zaskakuje złoto, ponieważ pomimo tak silnej wyprzedaży cena złota w zasadzie skoczyła do góry na początku tygodnia i od tego czasu utrzymuje się w wąskiej konsolidacji, więc to może jedynie zastanawiać, dlaczego złoto nie rośnie, skoro mamy tak silną panikę na rynku akcji. Więc z jednej strony może to świadczyć o tym, że ostatnie ruchy na złocie zostały po prostu wyczerpane, a z drugiej, że przed nami jakiś kolejny impuls wzrostowy. Także na złoto też sobie zerkniemy. No i jeśli chodzi o dzisiejszy kalendarz, tak jak wspomniałem na początku, przed nami sporo odczytów makro. Natomiast pomimo, że jest ich dużo, mogą one być ignorowane. Może inaczej, w przypadku, jeżeli będą one lepsze od oczekiwań, rynek może je ignorować, natomiast gorsze dane mogą pogłębić panującą na rynku panikę. Także przejdźmy sobie na początek do platformy i zobaczmy, I zobaczmy kalendarz. Jak widzimy, tych odczytów mamy sporo. Jesteśmy już po pierwszych danych z Niemiec. Mieliśmy tutaj ceny importu, które wypadły gorzej od oczekiwań. Następnie mamy szereg odczytów z Francji, godzina ósma czterdzieści pięć. Później odczyty również z kolejnych państw europejskich, między innymi z Polski mamy P K B, więc tutaj również należałoby na to zwrócić uwagę. Patrząc na, na W I G też możemy sobie zobaczyć, ponieważ tam te spadki naprawdę są bardzo, bardzo dynamiczne. Możemy poszukać jakiegoś ewentualnego miejsca, gdzie ta wyprzedaż może się zatrzymać. Także zerkniemy również na W I G. Kolejne informacje dopiero o godzinie czternastej zero zero. Tutaj mamy dane z Niemiec, czternasta trzydzieści tradycyjnie dane ze Stanów i z Kanady. Tutaj przede wszystkim inwestorzy będą zwracali uwagę na P K B z Kanady. I następnie godzina piętnasta piętnaście wystąpienie jednego z członków Fedu, później piętnasta czterdzieści pięć indeks Chicago P M I, szesnasta zero zero indeks Uniwersytetu Michigan. Także jak widać, jest tych danych sporo, dlatego też zmienność powinna utrzymywać się na wyższym poziomie. Oczywiście dalej wiadomości dotyczące tego, co dzieje się w Chinach i tego, co dzieje się na całym świecie w związku z panującą epidemią, również cały czas no, powinny te informacje na rynki nam wpływać. Dobrze, przejdźmy sobie już do wykresów i zobaczmy najważniejsze instrumenty. Myślę, że przede wszystkim powinien nas tutaj interesować niemiecki indeks DAX, gdzie zmienność naprawdę jest przeogromna. Jeśli chodzi o interwał dzienny. Jeszcze w ubiegłym tygodniu wspominaliśmy sobie o tym, że rynek balansuje na górnym ograniczeniu kanału wzrostowego. W zasadzie to ten kanał nieznacznie tutaj należałoby poprawić. Widzę, że coś mi się przesunęło. Ok, teraz jest w porządku. E, interwał D jeden. Rynek poruszał się w naprawdę silnym trendzie wzrostowym, e, natomiast z każdym kolejnym nadbijaniem górnego ograniczenia kanału wzrostowego pojawiała się wyprzedaż. Aż tak dużej wyprzedaży prawdopodobnie nikt się nie spodziewał, natomiast po odbiciu od okolic trzynaście osiemset w zasadzie mamy do tej chwili spadki na dwa tysiące punktów, więc jest to, myślę, że największa wyprzedaż od kilkunastu przynajmniej miesięcy, ponieważ tak naprawdę Należałoby wejść tutaj na interwał W jeden, no i zobaczyć, że te spadki tutaj były co prawda większe, natomiast nie były aż tak dynamiczne. Mowa tutaj o spadkach z dwa tysiące osiemnastego roku. Więc pytanie, które można sobie postawić teraz, to czy to już bessa, czy rynek wkracza w nowy trend, trend spadkowy, czy też ta obecna paniczna wyprzedaż jest jedynie krótkotrwała i szybko rynki wrócą do, do wzrostów. Na to pytanie ciężko odpowiedzieć. Niewątpliwie to, co się dzieje w Chinach, to, co się już zaczyna dziać na całym świecie, nie jest na pewno dobre dla światowej gospodarki. Prognozy dla wzrostu gospodarczego światowego są obniżane. Na pewno nie jest to nic dobrego. Bardzo dużo też światowych firm ma swoje siedziby, swoje fabryki w Chinach, więc przestój w produkcji na pewno będzie oddziaływał negatywnie. No i tego rynki właśnie się boją. To też obserwujemy na rynku indeksów, więc był to pretekst tego, aby wykonać tak dużą przecenę. Co będzie dalej, aktualnie ciężko powiedzieć, więc dopóki mamy coraz to niższe dołki, w zasadzie tych korekt no prawie że nie ma na interwale D jeden, one są niezauważalne, natomiast podczas sesji rynki wykonują te dynamiczne korekty, więc są punkty zaczepienia, gdzie można dalej dołączać się do tych spadków. Odbicie może się pojawić, natomiast na razie, dopóki jesteśmy poniżej tego kanału na DAX-ie, wydaje się, że te szanse na odbicie są nikłe. Tutaj takim czynnikiem, który mógłby wpłynąć na odbicie, byłoby, byłoby pojawienie się jakiejś szczepionki, czy też informacji o dużej liczbie wyleczonych osób przy jednoczesnym spadku liczby nowych zachorowań, więc na to rynki będą przede wszystkim zwracać uwagę. A tutaj naniosłem na wykres jeszcze średnią dwustusesyjną, która wczoraj została z impetem, może nie z impetem, ale została przebita i, no i przez to kontynuowane były spadki. Dodatkowo złamane zostało kluczowe wsparcie przy dwanaście tysięcy sześćset, więc tu wszystko wskazuje stety czy też niestety na możliwość dalszych spadków. Ta korekta może się pojawić, natomiast myślę, że dopiero powrót powyżej dwanaście tysięcy sześćset byłby takim wiarygodnym sygnałem do jakichś większych wzrostów. Na razie tendencja jest spadkowa i nie, nie należy tutaj szukać dołka, co też widać dobrze po wczorajszej sesji, mimo że ten rynek wczoraj próbował odbijać, to po południu został znowu sprowadzony na nowe minima, a w nocy ta wyprzedaż nam przyspieszyła, więc cały czas te nastroje są negatywne. Jeżeli chodzi o poziomy Docelowe, no to biorąc pod uwagę panującą wyprzedaż, niewykluczone jest zejście nawet w okolice jedenastu tysięcy trzystu punktów. Być może wydaje się to duży ruch, bo to jest około sześciuset punktów, natomiast biorąc pod uwagę to, co się dzieje w ostatnich dniach, jest to jak najbardziej realne miejsce, to jest około kolejnych czterech do pięciu procent spadków i wydaje się, że ta strefa, zobaczmy, że ona w przeszłości stanowiła dość kluczowe wsparcie. Wydaje się, że tutaj jest szansa na jakąś reakcję popytową. Wcześniej raczej tych dołków nie będę tutaj szukał na niemieckim indeksie, więc tak by wyglądała sytuacja techniczna. Jeśli chodzi natomiast o indeksy zagraniczne, tutaj ta wyprzedaż, znaczy może nie zagraniczne, tylko teraz amerykańskie, ponieważ DAX również jest indeksem zagranicznym. Zobaczmy sobie na początek to, co dzieje się na S and P. I w zasadzie tu te pomiary może z niższych interwałów na chwilę usunę, bo one nam będą niepotrzebne. Tak naprawdę należałoby spojrzeć tutaj na interwał tygodniowy i porównać te dwa ruchy spadkowe. Oddalając się tutaj na bardzo, bardzo szeroki, szeroki horyzont czasowy, czyli patrząc nawet dziesięć lat wstecz, no widzimy, że z tak dużą korektą w zasadzie mieliśmy do czynienia tylko, tylko raz. Ta głębsza korekta, no to, to był kryzys dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy, on był troszeczkę większy, czy ta wyprzedaż była troszeczkę większa, no i jakby nie patrzeć, to, co ma-, to z czym mamy do czynienia aktualnie, zaczyna nam przypominać właśnie sytuację z kryzysu, nawet może te spadki są dynamiczniejsze, tak? Więc jest o co się martwić, na pewno nie warto szukać teraz pozycji długich, Panika obowiązuje, więc tutaj docelowe poziomy dla S and P to jest nawet dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt i dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt, więc pomimo tego, że mamy do czynienia z naprawdę sporymi spadkami, to ten ruch może być jeszcze kontynuowany. O ile te spadki z kryzysu dwa tysiące siódmy osiem wydają się dość odległe, tak do poziomu dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt, czyli przeceny, z którą mieliśmy do czynienia pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, wydają się dość realne, bo tutaj brakuje około pięciu procent do tych poziomów, więc to jest pierwsze miejsce, gdzie ewentualnie taka reakcja ceny może się pojawić. Więc może jeszcze raz się powtórzę, na razie nie wydaje się dobrym pomysłem, aby szukać tutaj pozycji długich. Panika na całego. Interwał D jeden wygląda bardzo podobnie. Wczoraj te spadki jeszcze mocniej nam przyspieszyły, więc tutaj no w zasadzie tendencja jest jednostronna, dopóki nie zobaczymy jakiegoś wiarygodnego odbicia, przynajmniej na interwale D jeden, to tutaj Cały czas możliwe jest pogłębienie tych spadków. W zasadzie schodząc na każdy interwał tutaj niżej, brakuje punktu zaczepienia. Nawet zobaczmy sobie H jeden. Te korekty oczywiście się pojawiają, natomiast zobaczmy, że po każdym, nawet dynamiczniejszym odbiciu te spadki są kontynuowane. Jedyne, co można wziąć tutaj pod uwagę intraday, to jest lokalny układ jeden do jeden, dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa punkty jako najbliższy poziom oporowy. Dopiero po jego wybiciu możliwość tutaj korekty wzrostowej, natomiast na razie tendencja pozostaje spadkowa. I tak w zasadzie moglibyśmy mówić o każdym indeksie. Wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Pomimo że wyprzedaż jest bardzo duża, jeszcze wciąż mamy sporo miejsca do ewentualnych spadków. Także tutaj nie należy nastawiać się na jakieś szybkie odbicie. To odbicie oczywiście może się pojawić w każdej chwili, natomiast kiedy się pojawi, jest to bardzo ciężkie do określenia. Najlepiej poczekać, aż ono wystąpi, dopiero wtedy podejmować jakieś decyzje. Przejdźmy do euro-dolara. Tutaj również sporo się dzieje. Wyznaczany wczoraj przeze mnie scenariusz na, czy też na ostatnim spotkaniu, poziom jeden zero dziewięć stanowił kluczowy opór. Mówiliśmy sobie, że po jego wybiciu reakcja popytowa może się pojawić. No i faktycznie taka reakcja się pojawiła. Nie było niestety testu od drugiej strony, być może tutaj na niższym interwale, natomiast na interwale D jeden go nie było, przez co ciężko było zająć tutaj pozycję długą z wyższej ramy czasowej w przypadku tego scenariusza. Natomiast wypełnił się on, rynek dotarł do kolejnej strefy oporowej przy jeden dziesięć. Aktualnie ruch, czy też dynamika ruchu w górę jest na tyle duża, że istnieje szansa na pokonanie tego poziomu i ruchu w kierunku kolejnego oporu, czyli nawet jeden jedenaście zero zero, więc kolejne sto pipsów tutaj mamy miejsca do dalszych wzrostów. Oczywiście ten poziom, na którym się aktualnie znajdujemy, może, przy-, może przyczynić się do korekty, natomiast tak jak wspomniałem, ta dynamika raczej wskazuje nam na to, że wyjdziemy tutaj górą, więc aktualnie poziom jeden dziesięć jest kluczowy, jego wybicie powinno nam doprowadzić znowu do kolejnej fali wzrostowej. Jak to wygląda na niższym interwale czasowym? Widzimy, że ruch wyhamował, natomiast w przypadku, gdyby pojawiła się korekta, to tutaj zmierzymy sobie zasięg największej korekty, w tym przypadku w trendzie wzrostowym. I intradayowo, jeżeli doszłoby jednak do odbicia, widzimy, że tutaj coś na kształt takiej, takiego potrójnego szczytu nam się buduje, niemniej tendencja jest wzrostowa, natomiast poziom jeden zero dziewięć czterdzieści siedem, czterdzieści sześć to jest ważne wsparcie, czyli równość, równość z poprzednim ruchem spadkowym, więc tutaj ewentualnie mogłaby się pojawić reakcja popytowa. Jest to również dość ciekawe miejsce. Zobaczmy, że reakcja cenowa lokalna się tutaj pojawiła, więc jest to potwierdzenie tego miejsca. Dopiero jego wybicie mogłoby nam doprowadzić do ponownego testu poziomu jeden zero dziewięć. Na koniec spójrzmy sobie jeszcze szybko na rynek surowców, gdzie również sporo się, sporo się dzieje. Rynek ropy, ropy naftowej nurkuje nam podobnie jak indeksy. Tutaj z tego, co Państwo pamiętają bądź też nie, mówiliśmy w ostatnim czasie o formacji podwójnego dna, która, gdzie też zajmowaliśmy pozycję na live tradingu, natomiast ona szybko, część pozycji została zamknięta na, na, na plusie, część pozycji wyleciała na stop lossie. No i wychodzi na to, że bardzo dobrze się stało, bo jeżeli taka pozycja zostałaby utrzymana, to, to po prostu te straty byłyby dużo, dużo większe. Aktualnie tendencja pozostaje spadkowa, w zasadzie to mierzenie jest już nieaktualne. Gdzie ewentualnie tutaj może pojawić się reakcja popytowa? Przejdźmy na interwał D jeden. Zobaczmy, że tak naprawdę, należałoby tutaj się jeszcze bardziej na tym wykresie oddalić, tak naprawdę rynek już schodzi na dołki z końcówki dwa tysiące osiemnastego roku i niestety tutaj z racji tego, że były dość dynamiczne reakcje cenowe na tym dołku, to niestety strefa będzie dość szeroka. Nie można określić jednego punktu, natomiast okolice czterdziestu trzech, czterdziestu czterech dolarów za baryłkę W T I tutaj jak najbardziej są osiągalne, już bardzo niewiele do tych poziomów brakuje no i na pewno nie powinny one być obojętne. Zobaczmy, że z tego miejsca został wygenerowany ruch na ponad dwadzieścia dolarów, więc tutaj popyt będzie miał szansę, żeby przynajmniej na chwilę te silne spadki powstrzymać, więc to by było kluczowe miejsce. Natomiast oporem, oporem pozostaje wybity, wybite tutaj dołki przy czterdzieści dziewięć czterdzieści. Dopóki rynek jest poniżej, tendencja pozostaje spadkowa. Jeśli chodzi o złoto, złoto może nieznacznie tutaj zaskakiwać z racji tego, że mamy bardzo, bardzo silną przecenę na rynku, na rynku akcji, a złoto widzimy, że również zaczyna nam spadać, więc coś tutaj może się szykować, albo dojdzie do szybkiego odreagowania na rynku akcji, albo też złoto tutaj wystrzeli nam niedługo w górę, jeżeli ta, ta wyprzedaż będzie kontynuowana. Natomiast gdzie znajduje się ważne miejsce na złocie, to będą okolice tysiąc sześćset czternaście, tysiąc sześćset dziesięć. W zasadzie taką strefę wziąłbym pod uwagę, a to z racji tego, że tutaj znajdują się ostatnie potwierdzone szczyty, to są szczyty z ósmego stycznia, plus mamy tutaj równość z poprzednią, jedną z największych korekt na interwale H cztery, to jest korekta na siedemdziesiąt pięć dolarów, więc zejście w te rejony tysiąc sześćset czternaście, tysiąc sześćset dziesięć może okazać się dobrym miejscem do odbicia i kontynuacji trendu wzrostowego. Z kolei gdyby ten poziom został przebity, wtedy istnieje szansa na większe spadki. Także tutaj zbliżamy się dość śmiało do kluczowego wsparcia, około dziesięć dolarów tutaj brakuje do tych, do tych rejonów, więc nie tylko na rynku akcji, ale na innych instrumentach, jak widzimy, też dzieje się dość sporo. I na sam koniec przyjrzyjmy się jedynie sytuacji na naszym nieszczęsnym, można by powiedzieć, WIG-u dwadzieścia, gdzie wczoraj rynek dotarł do zakładanego poziomu wsparcia tysiąc sześćset, tysiąc, przepraszam, tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy, nie tysiąc sześćset, chociaż biorąc pod uwagę to, co się dzieje, niewykluczone, że poziom tysiąc sześćset również niedługo się pojawi. Natomiast wcześniej kluczowe wsparcie, które moim zdaniem jest tutaj do osiągnięcia nawet może i podczas dzisiejszej sesji bądź po weekendzie, to są okolice tysiąc siedemset punktów, mianowicie to są te minima tutaj z dwa tysiące szesnastego roku, dokładnie tutaj mamy styczeń i czerwiec, więc to są naprawdę kluczowe poziomy i one nie powinny zostać przebite bez jakiejś reakcji. Na tyle są to kluczowe dołki, że reakcja, chociaż krótkoterminowa, powinna się pojawić. Na pewno jest to idealne miejsce również pod względem analizy technicznej, przekładając tutaj linię poprowadzoną po ostatnich szczytach na minimum z czerwca dwa tysiące osiemnastego, powstaje nam potwierdzenie tutaj okolic tysiąc siedemset. Byłoby to dolne ograniczenie tego szerokiego kanału spadkowego, z którym mamy w zasadzie do czynienia od początku dwa tysiące osiemnastego roku, więc sytuacja wygląda dość dynamicznie. No i tutaj ta strefa tysiąc siedemset myślę, że jest dość, dość ciekawa. Jeśli oddalimy się tutaj jeszcze do szerszej ramy czasowej, no to zobaczmy, że tak naprawdę przebicie tego poziomu, czyli tysiąc siedemset punktów, otwierałoby drogę nawet do dołków tutaj z dwa tysiące dziewiątego roku, tysiąc dwieście czterdzieści. To jest bardzo, bardzo czarny scenariusz. Oczywiście no, mógłby się on zrealizować, natomiast nie wybiegajmy aż tak bardzo w przyszłość. W tej chwili powinniśmy się skupić tutaj na poziomie tysiąca siedmiuset punktów. Dobrze, myślę, że z mojej strony na dziś to będzie wszystko. Jak widzimy, na większości rynków te ruchy są bardzo dynamiczne, dlatego też należy zachować ostrożność. Danych makro również mamy bardzo sporo podczas dzisiejszej sesji, natomiast tak jak wspomniałem, mogą być one ignorowane. Tutaj prawdopodobnie inwestorzy będą zwracać uwagę na to, co, co dzieje się na całym świecie, na to, co dzieje się z epidemią koronawirusa, jeżeli ona będzie się dalej rozszerzać na kolejne kraje, jeżeli liczba nowych przypadków będzie się zwiększać, no to niestety ta wyprzedaż może nadal się utrzymywać, także zachowajmy ostrożność. Ja oczywiście życzę Państwu powodzenia na rynku, zachęcam do śledzenia zakładki wiadomości, gdzie na bieżąco komentujemy sytuację rynkową i zapraszam na kolejne spotkania po weekendzie. Do usłyszenia.